Ścieżkę Red Buff w niebieskie wzmocnienie i w Grompa. Gdzieś tam szukał no w timing tego ganku, Sevens upadnie.
Ojejku, już teraz Sevens nie ma czym się uratować, nie ma flasza, nie ma swojego egzosta.
No!
Baber zgarnie tę pierwszą krew, ale też zostanie spalony przez supporta K N F. Mamy wymianę jeden za jednego, ale wciąż bardzo...
Gorszy mecz dla niej, jak zresztą widać po klipach.
Tak, nie jest najgorszy, ale to też nie jest matchup, w którym Gwen miałaby jakiś szczególnie duży potencjał na eliminację, przynajmniej jeden v jeden. Ale to gra drużynowa, to League of Legends i widzimy pierwszą taką walkę z wykopanym Shadowasem prosto w ręce Gwen.
Rany, jak to łatwo poszło dla Komil and Friends, bo...
Tego smoka nic nie udało się na dobrą sprawę ugrać. Ta gra jest przerażająco spokojna, ale do czasu, do którego Levi znajduje podwójne podrzucenie.
O!
Minemaciek z bombą na głowie wysadzony, a Levi zgarnia tego fraga.
Jeszcze plejty z tego wziąłeś? No panie. Lee Sin rozpędzony. Zobacz, co tu się zaraz będzie działo.
Oho, rozpędzony Juta, ale w której części mapy, chłopie?
Co mi się stało?
Ta dolna część dżungli będzie twoim grobowcem. Korki z fragiem i gonią jeszcze za Minę Maćkiem. Ten bez flasza, ten bez żadnych szans na przetrwanie.
No, śmiechy, chichy, ale tutaj Ghostkilla naprawdę się nam napędza, tak? Ghosta. To mi bardzo imponuje, że wziął to w, w ekranie ładowania, bo moim zdaniem przeciwko Kennenowi z Ignite'em to po prostu nie mogło wyjść.
I mamy paczuchy, a to oznacza, że jest również smok na mapie. Gdzie jest K N F? Jest także Ghostkilla. Dobra inicjacja ze strony iLevi'a. Podrzucony rywal Sevens tutaj niemalże upada. Do tego Veilot ze Slicing Maelstrom, które przecina w pół zarówno Manego, jak i Sevensa. Wywieziona cała ekipa K N F. Mine Maciek może i ma kilof, ale z tych kłopotów już się nie wykopał.
Świetną robotę.
Jak najbardziej. Dla Komil and Friends w tej sytuacji, gdzie przecież przegrywają. Mieli jeszcze większą stratę niż aktualnie, ta wynosi około cztery tysiące sztuk złota, ale wracają do tej gry, wracają do walki drużynowej, oni ją rozpoczynają znakomicie, robi to Juta!
O, wykopany Silas!
Seven z darmową eliminacją, Veilot wchodzi jednak na plecy, jest już na backline i na swoich plecach leży aktualnie Kajsa. Jeden za jednego wymiana, ale to nie koniec, leci za Shadowasem, ten ucieka na oparach punktów zdrowia, ale nic z tego, Juta idzie na polowanie po raz kolejny i to będzie następny frag dla K N F, nie koniec tego teamfightu, bo Many, on jeszcze wysadził iLevi'a.
Ale Tracyn, Tracyn, zobacz, co on robi! Ależ oni tutaj lecą, zobacz, że Tracyn się nie zatrzymuje, czy on będzie w stanie dogonić Bejbrora? No zakładam, że nie, też musi mieć z tyłu głowy, że ta Tristana jednak zadaje obrażenia.
Ma spory zasięg i ma jeszcze red buffa, więc Bay...
Paczki się skończyły, to jest dobra informacja dla K N F, czy oni będą chcieli tutaj jednak mimo wszystko spróbować.
Juta jest na miejscu, Juta może spróbować Sonic Wave dograny, Juta jednak tego nie skradł. Do tego Pilar rzucony pod nogi, Tracyn rozpoczyna tę walkę drużynową, Veilot odpowiada swoim Slicing Maelstrom, ale Veilot zostanie tutaj pozostawiony przez swoją ekipę na pastwę rywali.
Dobry kopniak! Poświęcą go. Musieli to zrobić, musieli go poświęcić, Wojtku, to i tak jest mała cena, jaką Ghostkilla musi zapłacić za...
Przez Ghostkille. Juta powinien być na to gotowy, ale tutaj najbardziej Ghostkillie zależy na rozpoczęciu tej walki drużynowej. I robi to Miny Maciek. Trafiona kotwica, ona znalazła cel, tak samo zrobi to Many przeciwko Levi'owi. Czy zostanie wysadzony? Nie, nie wystarczyło obrażeń K N F.
Ale idzie ulti Minemaćka, poczekaj Minemaciek, no ten nie ma flesza.
Mógłby ewentualnie tutaj spróbować, ale iLevi zdołał się wycofać na ostrzu noża, bo tam bomba głębinowa leciała. Sevens jeszcze go zesnajpił, no co jest?
Void Seeker poleciał i znalazł jakimś cudem Miley Via Sevens! Wyborowy snajper.
Ale poczekaj, bo to jeszcze nie jest koniec walki. Veilot, on co prawda nie ma flesza i Miny Maciek będzie próbował go kontrolować, ależ tutaj bomba idzie w top lanera Goskilli.
Zatrzymany Veilot, zatrzymany Minimaciek, ale ostatecznie to Veilot upada jako pierwszy. Silas do niego doskakuje Juta i piękny kopniak wystawia go dla reszty ekipy.
Juta ma po prostu ustawionego snajpera na Silasa w tym meczu. Cały czas szuka tych kopniaków. K N F pod Nashorem, jak odpowie Goskilla, bo są na myślę, że ma to w garści. Chyba nie spodziewali się, że Komil and Friends zostaną na topie. Mało tego, teraz Tracyn wjeżdża, ale chyba przesadził. Świetny zegarek.
Tracyn, jesteś silny, ale sam na czterech rywali to może być nawet dla ciebie zbyt wiele, chociaż on jeszcze żyje, wciąż stąpa na nogach o własnych siłach. Ten zawodnik jest nieprawdopodobny na Gwen.
To było niewiarygodne rzeczywiście. Jakim cudem Tracyn jest w stanie jeszcze się tutaj utrzymać? No zakładam, że następny pilar, mówiąc kolokwialnie, po prostu go wyjaśni. Veilot się rozpędza, Veilot będzie szukał Tracyna. Z jakiegoś powodu Juta się tutaj znajduje.
Tylko czy nie przesadzi Goskilla? Udało im się zgarnąć tego fraga, jednak nie ma tutaj wystarczająco wielu zawodników K N F, nie było jeszcze Manego przy życiu.
Co się...
Zignorować nie może K N F, Juta zauważony przez iLevi'a, do tego paczki dograne, Silas jedynie tylko odcina tę drogę do Barona Nashora zawodnikom K N F, a pojawia się już Tracyn, na którym teraz cała piątka Goskilla jest skupiona.
iLevi?
Tracyn nie mógł tego przetrwać, do tego Minemaciek podchodzi już całkowicie post factum i będzie wywieziony przez Bejbrora.
No i co w takim razie Komil and Friends, bo tutaj chyba na, na, za bardzo nie skupiamy się w tym meczu na zawodnikach, którzy sam zauważy rywali. I to może być rzeczywiście na wagę złota, chociaż widzimy, że...
Głęboka wizja postawiona przez Goskilla na midzie, ale tam już nie ma zawodników K N F, oni są w baragu picie i zrobi to Juta!
Juta?
Nieprawdopodobne! K N F ma teraz Elder Drake'a i mogą zwyciężyć ten teamfight!
Many oznaczył, Many!
Wlatuje Man jakże głęboko i Seven zrobi to samo! Seven zabójca, Seven z Assassin, Seven z eliminacją na iLevi'u! I tym razem to Seven z prawdziwym tytanem, bo nawet Levi go tutaj nie poskromi!
Co się dzieje w Ultralidze, Wojtku? Co się dzieje w tym spotkaniu? Komil and Friends, jakim cudem oni wracają do tego meczu?
Nie mieli smoków, nie mieli przewagi, nie mieli Barona Nashora, ale mają Jutę i jego smajta i to w zupełności im wystarczyło.
No i to jest zagranie, Wojtku. To jest zagranie, którym się zdobywa M V P. Może nie był to performance przez cały mecz. Może znowu Komil and Friends będą narzekać, że to nie był ten mecz, którego się spodziewali, ale co dla nich najważniejsze? No dzisiaj to będzie obłęd, bo wygrywają z przeciwnikiem, z którym mogli być nawet spisani na straty, wygrywają super ważne.